Zrobiłem dla was taką moją listę top of the top <clears throat> polskiego rapu. No i stwierdziłem, że dzisiaj zrobię byliby, ale, czyli coś się zadziało i tego nie ma. I tych artystów tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, osiem, dziewięciu. Dziewięciu artystów, którzy byliby w moim takim topie, ale no nie są z różnych innych dziwnych powodów, także zapraszam. Zaczynając od początku, BTO. Dlaczego dałem BTO? BTO bardzo lubię BTO, bardzo lubię jego muzykę, żeby nie było. I to też nie jest tak, że ja tych artystów nie lubię w ogóle, bo mam ich płyty. Chyba mam płyty każdego z tych artystów, tego co myślę. Więc to nie jest kwestia taka, że do BTO nie mam żadnej płyty jego. Ale tak, jego muzyka zawsze mi się podobała, aczkolwiek tutaj było tak, że bardziej słuchałem go na jakichś featuringach i to mogę mieć na przykład Hood Angel z Żabsonem albo jakieś Hotele Mafia. Jeżeli chodzi o jakieś pojedyncze płyty, no tutaj były pojedyncze na pewno utwory, które lubiłem, ale nigdy jakoś nie czułem się mega fanem jego. Nigdy jakoś nie czułem takiej potrzeby, żeby się zagłębiać w jego muzykę. I mam chyba Hoodie na półce, jeżeli dobrze pamiętam album. Tak, Hoodie mam. No, lubię go, ale to nie jest powiedzmy taki, wiecie, nie coś zawsze mi brakowało takiego. Uważam, że robisz spoko muzę na swoim poziomie, ale nigdy coś nie pykło. Białas. Białasem historia jest taka, że do Hate Me 5, do płyty Hate Me 5 słuchałem chyba wszystkiego Białasa. Sprawdzałem i później chyba wyszły Hotele. Jakoś ten Białas mi przepadł, jakoś tak przestałem się nad nim jakoś sprawdzać tą jego muzykę. Jakoś nasze drogi się rozeszły i jak mam być szczery, jakoś w ogóle nie sprawdzam tego jego nowych numerów, one jakoś mnie w ogóle nie interesują. Nie mam takiej potrzeby sprawdzania tego. Bardziej mi jego zwrotka na przykład na hotelu Mafia mi strasznie tak średnio siedziały, takie były, uważam, na przekór. Też do tego dochodzi ten chyba zeszłoroczny beef z White'em, czy coś tam było, ale nie wiem, to się skończyło tak szybko jak to się skończyło tak szybko, jak się zaczęło i jakoś dalej nie mogę się przemóc. A Białasa lubię też stare płyty. Ja tak szczerze, jeżeli chodzi o Białasa, jak patrzę tam, bo tam mam półkę z płytami w tamtą stronę, to tak, na pewno mam Hate Me 5, na pewno mam Hate Me 4, na pewno mam Polon, na pewno mam Hypera i na pewno mam Rehab.
Jeszcze mam nową normalność z Solarem i to jest wszystko, co mam od Białasa. Nie mam tej nowszej Recommended, nie mam tego nowego, to tam jest jakiś nowy, coś tam, taki Polon wcześniejszy. Nie mam tego jakoś, nie mam ochoty tego sprawdzać i Białas starszy, spoko, ten nowszy jakoś nie. Kolejny jest Opał. Jeżeli chodzi o Opała, historia jest taka, że ja miałem trochę taką krótką przerwę od rapu polskiego. Znaczy od takiego sprawdzania muzyki. Powiedzmy takiego siedzenia z tego sprawdzania nowości. No i jakby to powiedzieć, Opał. Uwielbiam Opała jako horrorcore. Uwielbiam go z Pandory, uwielbiam go z Poeba, uwielbiam go z Motyla. Ale teraz tak widzę, że ten Opał to jest taki mniej horrorcore'owy Opał, tylko taki Opał, który poszedł jednak troszeczkę w taką muzykę komercyjną. I to mi się, kurczę, się nie podoba. Nie, że mi się w ogóle nie podoba, ale wolałbym, żeby to był horrorcore. Nie mówię, że nie lubię jego najlepszych utworów, bo lubię, podoba mi się ten utwór, Boże, jak on się nazywał? Drive. Uwielbiam Magnolię, ale to, co było wcześniej, to krótko mówiąc było lepsze i tyle. Opał horrorcore to jest to. To jest Floral Bugs, to jest w sumie to samo co przy Opale, w sensie też to było, że horrorcore jego był lepszy moim zdaniem. I jak mam być szczery, to tak, sprawdzałem powiedzmy go na wspólnej płycie BDF-u. Pamiętam, że brzydką sztuką byłem zafascynowany w pewnym sensie nawet. Później wyszła nowa sztuka, która już wyszła do Empiku. Bo brzydką sztukę to było tylko do zamówienia na internecie, a nową sztukę można kupić już oficjalnie można było kupić w Empiku, zakładam, że dalej można w takich większych. Tego co tutaj też było szybkie i tam to jeszcze było tak, że on chyba dał jakąś postać, że odchodzi od horrorcore'u i woli robić taką muzykę komercyjną. I to zrozumiałem, ale jakoś tak stwierdziłem, że to już nie będzie to samo, bo to już tak trochę było widać na tej nowej sztuce. I tak szczerze teraz co, wyszedł Kłamczuch. To jest w miarę spoko, ale jakoś tego nie sprawdzałem poza jakimiś tam przebijaniem się tego na TikToku. To samo teraz wyszedł płyta Simp. Jak mam być szczery, płyta Simp dla mnie to jest Ale może się nie będę wypowiadał. KN. KN to jest na pewno jeden z moich ulubionych artystów z takiego późnego gimnazjum, takiego wczesnego liceum. I zaczęło się chyba od zbyt wiele, chyba jak u przy wszystkich. A potem było powiedzmy nasze sprawdzenie jakichś tam jego utworów, ale też bym chciał zauważyć jedną rzecz, że KN przy pewnym momencie on chyba jakby zdjął maskę i jak on zdjął maskę, to te jego utwory były takie bardziej popowe, takie bardziej w tym kierunku KN poszedł, taki bardziej pop i to był też nagrywanie z takimi artystkami popowymi piosenek. Między innymi była piosenka z Ewą Farną. I teraz tak, po czasie jego utwory uważam, że wszystkie brzmią mniej więcej tak na jedno kopyto. Są wiadomo cały czas utwory, które mi się podobają, cały czas je sprawdzam, ale uważam, że też dla mnie bezsensowny pomysł był taki, bo on w pewnym momencie do tej maski wrócił. Nie pamiętam, w którym to było roku. Chyba 2022, bo wtedy wyszła płyta D, chyba on, czy jakoś tak się nazywa ta płyta. I on znowu nałożył tą maskę i tak naprawdę te piosenki wróciły do tego, co było kiedyś, więc nie wiem, czy on próbował odnowić to, co miał wcześniej z tą maską, że wrócił do tej maski. Mam być szczery, znowu średnio mi to siedzi, bo uważam, że to, co on robił z tym popem, w tym kierunku szedł, to było, kurczę, to było lepsze, takie rozwinięcie się, a teraz powrót do tego i robienie kroku do tyłu. No do Kaena cały czas mam szacunek, też mam jego albumy. Na pewno mam Piątek 13, na pewno mam Póki śmierć nas nie rozłączy, czy jakoś tak to się nazywało. Mam też to EP 88. Ja pamiętam, że w ogóle zastanawiałem się, czemu nikt nie nagrał unboxingu tej płyty, jak wyszła. Ja ją kupiłem chyba w dniu premiery, bo tak kochałem Kaena. Więc ten... No, średnio mi się podobało ten powrót do maski. Z Avi mam tak, że u Aviego bardzo mi imponuje przy zwrotkach zarówno jego głos, bo uważam, że u artystów w ogóle głos to jest taki dodatkowy instrument i jakoś ten głos musi mi się też podobać. To jest jakieś takie moje zboczenie i uważam, że głos Aviego jest... Może nie będę kończył. I uwielbiam teksty Aviego, naprawdę to jest poeta i uważam, że w którymś on pisze, że pisze tekstu, tylko recytuje wiersze. Ja tutaj absolutnie nie mam nic do dodania, to jest poezja, uważam, że to jest poezja, to co on Avi tworzy. Ale jakoś tak u mnie jest problem Aviego z refrenami. Jeżeli te refreny nie robi mu ktoś, no to idzie mu to średnio.
Nigdy też nie uznałem się jakoś jego mega, mega wielkiego fana jego, ale tak to go uwielbiam. No właśnie te refreny jakoś tak mi nie siedzą, albo tak to w sumie co, nawiązania do kwestii takich mitologicznych, do jakichś do innych rzeczy mi się bardzo podoba. Jego pisanie tekstu też mi się podoba, ale kurczę. Chyba te refreny tak najbardziej u niego mi siedzą. Whitecior. Z White'em mam tak, że chyba byłby w tym topie. I bo ja do tej pory lubię jego utwory. Nawet był w moim Spotify Wrapped, ku mojemu takiemu małemu zdziwieniu. Ale będę szczery, od kiedy jakoś tak zaczął, jak robię jakieś nowe piosenki, to też już miałem takie oparcie na skło, żeby na siłę iść to sprawdzać. Jak wychodził Młody Książę, tam chyba było Do zachodu słońca i Rockstar, to ja to sprawdzałem człowieku na bieżąco wszystko, jak to wychodziło. Naprawdę, ja musiałem wejść i to sprawdzić. Zwłaszcza przy Młodym Książę, przy Do zachodu słońca, bo po prostu byłem tak zajarany w tym. Przy Rockstar to było tak, że on wyszedł, ale jakoś wtedy go nie sprawdzałem, ale później to musiałem sprawdzać wszystko, co wychodziło z tym i naprawdę w dniu premiery Młodego Księcia poszedłem do sklepu, do Empiku i go kupiłem. <coughs> Chyba nawet jest na drugim kanale bardzo stary film, jak to zrobiłem. Znaczy nie z tego unboxingu. Więc tutaj naprawdę Whitecior kiedyś... A, jeszcze ten właśnie beef z White'em. Boże, nie z White'em, tylko z Białasem mnie jakoś pokłócili tyle. Lecimy Kali, z Kalim. Z Kalim historia jest taka, że też byłem jego fanem i tutaj też jest ciekawostka, że mam prawie wszystkie jego płyty poza tą tam 50 na 50. A kiedyś się dokupię, żeby mieć prawie wszystkie solowe płyty jego i dlatego, dlaczego prawie? Bo poza 50 na 50 mam i Gdy zgaśnie słońce, Sentymentalnie, co tam jeszcze wyszło? No, trochę tego wyszło. Też płyty V8T, tam inne rzeczy. Naprawdę to zawsze sprawdzałem. Ale jakoś tak od czasu Hucpy, jakoś tak wyszła Hucpa to byłem z Majorem. I jakoś tak po tej płycie jakoś tak ten Kali mi powiedzmy uciekł. Jakoś tak przestałem też w jego wejść.
w niego wchodzić. Coraz bardziej też widzę, że większość piosenek jest w sumie o tym samym. Tak szczerze, dodatkowo jakieś tam kontrowersje z nim, że przy którymś tam albumie, który już tam chyba ukradł chyba refren któremuś zespołowi krakowskiemu, czy jakoś tak to było, nie pamiętam dokładnie. Jeżeli ktoś pamięta, to może dać znać w komach. Ale no cóż. I na sam koniec daję palca, palucha. I tutaj jest tak. Uwielbiam Oko, uwielbiam album Oko, uwielbiam Złoty Łowcę. Poza pojedynczymi utworami z jakichś innych albumów, czyli na przykład tak, no, Bez strachu, najsłynniejszy, najfajniejszy jego utwór. Ostatnio z tego albumu ze Słoniem coś mi się podobało, ale nie pamiętam, co to było. Na pewno jeszcze Za wszystko, cokolwiek innego, jakieś pojedyncze utwory z innych płyt i te dwie albumy chłonę jak jeden, ale uważam, że jego płyta cały czas, muzyka jest cały czas ten sam poziom. Nie mówię, że to jest zły poziom, ale to jest ten sam poziom. Nie widzę tu nic takiego nowszego w jego utworach i tak naprawdę wydaje mi się, że dostajemy no, album albo na dwa albumy i tyle, nie wiem, jakoś Czerwony Dywan mnie nie zachwyca. Później wyszedł tam chyba jakiś inny album Kompot. W tym roku wyszła tam chyba płyta na dziesięciolecie lepszego życia dealera, teraz jest najlepszy życia dealer. Więc no średnio mi to siedzi, będę z wami szczery. To już byłoby tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.